Mówił gałgany! Gałgany, słuchajcie, nie idę z wami, nie? <laughs> To nie ma znaczenia.
Dla pana to.
Dobra Mati, chciałeś wojny to masz XD, zaczynaj nową postacią i klatkę proszę raz 2 3 dla tych mądralińskich sklep swój urodzinowy stream wyrównany język.
A kurwa, nie dla psa, kurwa, nie dla śmiecia, dla pana to.
Co? <laughs>
Wagon kurwa chuj 3 zł.
Ej, ja nic takiego nie mówiłem. Guys, kurwa, ja nic takiego nie mówiłem.
A kurwa, nie dla psa, kurwa, nie dla śmiecia, dla pana to.
Ja pierdolę.
Ręka w gacie i oglądamy kaszok.
Anon, Jakub i kto tam się wjebał, to był Wacław wcześniej. <laughs> Wacław, wielkie dzięki chłopaki za donejciki. Mua. Panie Jakubie, ja bym tylko zaznaczył, że ja nic nie chciałem, żadnej <laughs> wojny, ona sama z siebie wyszła. Ja zadałem proste pytanie retoryczne. Dobra, Jakub, chylę czoła łącznie z oksami i czapką, ale nie zdejmuję, bo mam już za dużo warstw do ściągania.
A kurwa, nie dla psa, kurwa, nie dla śmiecia, dla pana to.
Panowie, może oszczędźcie sił na później.
Nie podskakuj.
<laughs> Ja pierdolę interceptor, kurwa. <laughs> Ej, Stream Deck naprawiłem i w ogóle zoptymalizowałem sobie trochę rzeczy w OBS-ie i patrzcie, i nie ścięło mi klatki, no nie? Więc zajebiście. Więc kurwa, zajebiście. Chyba że nie wiem, walimy Blighttown od razu. Czy można... Nie, nie, Wagon, to nie o to chodziło. Taki skrót. Było dzisiaj casualowe rajdowanie. Jezu. Przemiany w demona. PD, przemiana w demona. Kurwa, co za debil to wytłumaczył. Jak można, kurwa, w grze? Co, który, kurwa, down robił regionalizację? Ja pierdolę, Cenega to, kurwa, regionalizowała. Co za cymbały! Jak w grze, w której masz, kurwa, element doświadczenia, można wskaźnik PD, kurwa, przemiany w demona na PD przetłumaczyć. Co za, kurwa, downy jebane. I weźcie mi powiedzcie, że kurwa to jest, że ja jestem zjebany, że jadę po tych polskich regionalizacjach. No kurwa, to trzeba w gry kurwa nie grać, nie? Dają takim niedorychanym skurwysynom regionalizację. Co za kurwa tempaki, jak mnie to rozpierdala od środka. Weźcie kurwa ludzie, idźcie na filologię angielską i zajmijcie się kurwa tłumaczeniem gier na język polski, bo to jest patologia, co oni odpierdalają. Wskaźnik PD kurwa!
Downy. Aż się zagotowałem. Kurwa, czerwony się cały <laughs> zrobiłem. Po prostu mnie triggerują takie rzeczy. <laughs> Ja pierdolę, jak jestem czerwony. <laughs> Nieźle jestem pokurwiony. Na trzecim poziomie. LB, dobra, LB przemieniam. Trigger plus Y lub LT plus X. Wskaźnika DP. Co to jest kurwa wskaźnik? Demonicznej przemiany. Punkty demona, demoniczna przemiana. Ej, to było kurwa DP czy PD? I ja zrobiłem czeski błąd i się odpaliłem kurwa na jakimś tym. Ej, czy ja naprawdę kurwa odpaliłem się na czymś, gdzie źle to przeczytałem? Nie, nie wierzę. Nie wierzę. To były Demon Pointsy, demoniczna przemiana czy PD? PD było? DP? Ja pierdolę, <laughs> jakim kurwa jestem cymbałem. Nie, było PD przez chwilę, nie? Jest demoniczna przemiana, ale punkty demona było. Nie, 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 były oba chyba. Było PD. To jest demoniczna przemiana, tam były punkty demona. Nie. PD i DB, okej, okej. Nie jestem, było PD, okej. Nie jestem aż takim debilem. Nie ma kurwa co szotować. Nie ma co szotować, bo... Tak, było PD do czegoś innego. Oba były. Dobra, przychodzimy. Patrzcie, gdzie jesteśmy. No kurwa widać, że Polska od razu, nie? Ja pierdolę. Od razu widać, że Polska.
A kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to!
Nie wiem!
Gdzie ty pta nocą jesz?
Nie znam odpowiedzi na takie pytanie. No kurwa. No YouTuber z adblockiem, sram kurwa na reklamy. Nie możecie, nie musicie ich u mnie oglądać. Wyjebane. Coś tu kurwa leży na ziemi.
A kurwa, nie dla psa, kurwa!
To jest na czas, czy nie?
Nie dla śmiecia, dla pana to!
No nie, no Polska jak chuj.
Kiedy stream o rycerzu, który mieszkał blisko koło wesołego miasteczka, które zaatakowali, więc walczył.
Nie no, definitywnie Polska. Zaraz zobaczymy, co tu będzie. Odpływy kurwa w rowach. Odpływy w rowach. Jak się gra w GeoGuessera? Ja mam teraz se wejść. Pa, polskie traktory. A czy mam Polskę zaznaczoną, czy cały świat? Nie, no to jest Polska jak chuj. Masz szablon polskie miasta? Tak, mam taki włączony. Ty no super, ale na jakiś wypizdów mnie wyrzuciło. A takie białe płoty, kurwa, może to jest jakaś Australia. Ale nie, dziury, kurwa. Przecież tu nic nie ma. Jak się gra w tego kurwa GeoGuessera?
Nie, patrz, jest Map World. Mam napisane na górze. No i gdzie to kurwa jest? Macie jakiś pomysł? O, patrz, tu jakiś autobus stoi. Patrz, jest tiruwa. Po blachach ogarnę. A chuja, nie mam blach, nie? Co tu jest napisane? Jose. Kurwa, Hiszpania. Hiszpania. A Jose to nie może być Portugalia albo Meksyk jakiś? Kurwa, ty to nie Polska. Dobra, Marok, czekaj. Co tu mają? Krowy? Święte krowy, Indie. Mówiłem. I make a guess, tak? Ja mam zrobić? Dobra, Jose to jest strzelał Hiszpania. Hiszpania, jakaś Portugalia, kurwa. Ewentualnie w Meksyk można było próbować. Paragwaj. O, auto. Tanie auto. Ale widzicie pola ryżowe? Wszystko widać. Skąd ty to kurwa wiesz, że to jest Argentyna? Fajny taki GeoGuessr online. <laughs> Może kiedyś zrobię streama z tego. Ale nie, bo będzie, że kopiuję od tego. Make guess, tak? Jak to przesuwam? Okej, normalnie przesuwam. To gdzieś tu ocean. Stany Zjednoczone. Uff, ale zajebiście, że są podpisane miasta. <laughs> Kurwa. Tak jak mi teraz na przykład Marok powiedział, że to jest Argentyna, to mogę wejść. Gdzie ta Argentyna? Gdzie ta Argentyna leży? Meksyk, tu Wenezuela, nie? <laughs> Nie, ja strzelam w Hiszpanię. Hiszpania. Hiszpania albo Portugalia. To nie jest przy morzu. Nigdzie. Ja bym strzelił gdzieś. O, tu kurwa. Chuj. O. <laughs> To kurwa. Nie, skip ad.
A kurwa, nie dla psa, kurwa, nie dla śmiecia, dla pana to.
Argentyna. Jak mam włączyć te kurwa polskie miasta?
Mechow to super ksywka, a na imię to wiadomo, D.
No tak, fajne, mi się podoba. Michał. Tak, czekajcie, włączę ekran, bo tu mi zaraz jakaś goła baba wyskoczy. Widać, że czapki sprawdzałem. Single player, yes. Start new game. I gdzie mam kurwa to? Gdzie to się włącza? Map. Play, challenge. Japonia, US, Polska, kurwa. Jest, Polska, play. Close. Nie chcę się logować. No i co, działa, czy nie działa? Kant chuja ten wasz GeoGuessr.
Marok, kurwa. Coś mi tu w chuja walisz. A tu mam jakąś Japonię ładną. Nie, to nie jest kurwa Japonia. Ja pierdolę. Ty, jak ja tu kurwa w budynku jakimś jestem. Pa Essa do budynku mnie wrzuciło. Wiem, że tego... Kurwa, jestem w salonie fryzjerskim. Ale pogchamp. Kurwa, ale aż mi się sikać zachciało, patrzcie.
Zadano ci pytanie na fejsie, w co grasz jutro.
Nie wiem. Serio. Pa. Kurwa. Kur zapiał. Gdzie jesteśmy? Tu o, cyk. Pa. Watykan. Watykan. To jest salon fryzjerski w Watykanie. No easy. Kibel. Pa, tam baby jakieś siedzą.
A kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to!
Rambler nadal prosi o możliwość zadania pytania.
No dobra. No wiem, a ja mówiłem, że nie można już. Już nie można. Koniec, zmęczyło mnie to. Dobra, mi się wydaje, że my jesteśmy kurwa w Omenie. Blisko byłem. Byliśmy w... Co to jest? Co kurwa jest? W Indiach. <laughs> Patrzę, czytam tutaj. Uttarakhand, myślę, co to kurwa jest. Widzicie? Ej, nie było najgorzej. <laughs> Polska, no kurwa nie działa ta Polska, Marok. Muszę się zalogować do tego gówna. No nie działa. Polska Play. Marok. Single player mode, yes. Start a new game. To nie to. Popular maps, o jest. More popular maps. Polska. Marok, jak ty najebany chyba jakiś jesteś. Znowu. Tyle mówiłem, Marok nie pij, nie? Marok nie pij. Też nie działa bez zalogowania.
Alok nie działa. Może z tego streamka zrobimy. Nie, no nie będę tego pił. Ale tak mi mówi, tej, ja bym się jakiegoś wojaka napił, nie? Albo coś takiego. Nigdy nie piłem wojaka. Ja mówię, że wojak zajebisty, jak woda smakuje, nie? Można sobie wlewać i tyle. Siemasz i domus. A Diendris na to, tak? Serio? Co ty gadasz? A ja mówię, no nie, no wojaka tu nie ma, ale weź se kustosza, nie? I wziął se kustosza. I ja mówię tylko, stary, uważaj, bo to prawie 7% ma, nie? On mówi, o kurwa, 7% to się najebie tym. Wychodzimy z Biedry, w sensie idziemy do kasy, no nie? Tam oboje mieliśmy jakiś alkohol, ja miałem chyba większe zakupy, a na kasie taka kurwa, taka Halinka, lat 32, pusta. No i od razu i z ryja i z gadki widać, że taka wiejska babka, no nie? I tak nas patrzy na nas, zaczyna mnie kasować i mówi tak. Wszystko skasowała, to jeszcze od pana dowód osobisty poproszę. A ja mówię, co? No dowód osobisty. Ja mówię, jasne, jasne, bo nie usłyszałem, nie? Tak na szybko byłem, nie, że jakoś chamsko <laughs> chciałem, dałem jej dowód. <laughs> Idzie Diendris i tego kasuje. I to samo, no nie? Też bym tak mówi. Dowodzik, jeszcze poproszę, tak kurwa z taką wyższością do nas, no nie? Wychodzimy z kasy i to była Biedronka taka chyba przydworcowa, czy chuj wie gdzie, gdzie generalnie Biedronka jest w podziemi, trzeba zejść do niej schodkami, a na górze są jakieś pawilony, no nie? I wychodzimy z tej Biedronki i wchodzimy już na te schodki, no nie? A ja mówię, ja pierdolę, ale coś jebi żulem, no nie? Kurwa, takimi szczynami. On mówi, no taką szmatą typową jebie. Kurwa, wychodzimy po schodkach, a patrzymy, tam se żul siedzi, nie? <laughs> Niezręcznie wzrok złapaliśmy z nim <laughs> i weszliśmy. Więc nie dziwne, że jebało żulem, jak faktycznie był żul w środku, nie? <laughs> No, przy Europie, dokładnie. A w Burnt Tower coś pierwsze trzeba zrobić, ale mam brzydkie włosy, nie? Nie, myślę, że... Poza tym ja Wagona poznałem na PGA w 2017. I nie, normalny koleś, pogadałem sobie z nim, nie? Coś tam z nim gadaliśmy. My wtedy chyba szykowaliśmy się na imperkę jakąś. I mówiłem do Wagona, czy idzie z nami, a on mówi, nie, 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 jadę do domu streama robić. Mówi, gałgany! Gałgany, słuchajcie, nie idę z wami, nie? <laughs> Magnet. Mówimy, siema Wagon, mówi, siema gałgany! <laughs> Mówimy, co tam u ciebie? On mówi, gałganie! U mnie świetnie, jak u ciebie, gałganie! <laughs> Co, Plutet?